Disney przekracza kolejne granice. Do piekarza i jego żony wpada z przyjacielską wizytą mieszkająca po sąsiedzku wiedźma. Informuje małżeństwo, że ich bezdzietność wynika z nałożonej dawno temu na ich dom klątwy. Jeśli chcą ją znieść, będą musieli zdobyć dla czarownicy kilka magicznych przedmiotów. Piekarz, a w ślad za nim żona, ruszają więc do lasu, gdzie ich drogi przetną się z drogami wielu postaci znanych z klasycznych baśni. Tajemnice lasu to musical chyba najczęściej wystawiany w amerykańskich liceach, za to dużo słabiej znany u nas. Dzieło Stephena Sondheima wreszcie doczekało się wersji kinowej. Za kamerą stanął spec od musicali, twórca Chicago czy Nine 9, Rob Marshall. Do dyspozycji dostał niesamowitą obsadę. Nawet słusznie i zgodnie z tradycją nominowana do Oscara Meryl Streep zgodziła się zerwać ze swoją polityką niegrania wiedźm, której była wierna przez całą karierę. Niestety piosenki w Tajemnicach Lasu są bardzo trudne, ze skomplikowanymi tekstami i nie mają raczej wielkiego potencjału zostania hitami. Wiecie, to jeden z tych musicali, w których postaci śpiewają nawet idź po mleko, idę po mleko, więc nie wszyscy zniosą tę konwencję. Zwłaszcza że już otwierający film utwór trwa kwadrans. Ponieważ Tajemnice lasu to bardzo nietypowa baśń, w pierwszej części otrzymujemy wesoły film, za to w jego ostatnim akcie wszystko się wali. Zarówno dla bohaterów, którym zaczyna być naprawdę niełatwo, jak i dla widzów, którzy zaczynają się męczyć. Bo Tajemnice lasu sprawiają wrażenie dwóch zupełnie nieprzystających do siebie filmów. Mimo wszystko, dla całości doświadczenia, dla takich momentów jak prześmiesznie wykonane przez Chrisa Pine'a Agony, zdecydowanie warto przemęczyć się przez niedopasowaną końcówkę. Wystarczy spojrzeć na Johnny'ego Deppa i jego czyhającego na czerwonego kapturka wilka pedofila, by wiedzieć, że to nie jest typowa baśń, lecz film znacznie dojrzalszy i z poważniejszym morałem. Disney idzie tą drogą już od jakiegoś czasu. Dużo mroczniejszy od typowych filmów przygodowych był przecież szalenie niedoceniony Jeździec znikąd. Zaskakująco ponura była znakomita Czarownica, a teraz mamy kulminację tej nowej strategii Disneya w postaci Tajemnic lasu. Bardzo się cieszę, że w tych czasach ktoś ma jeszcze odwagę tak ryzykować.